Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i dzisiaj zagramy sobie w Planet Zoo. Otworzymy swoją franczyzę z Zoo. Proszę bardzo, GlossyZoo. To będzie nasz, nasze zoo. O, otrzymaliśmy sto jakiejś tutaj monety zielonej. Nowe zoo kosztuje stówkę, więc tutaj o zarządzanie najpierw sprawdźmy, o co chodzi. Są tutaj jakieś statystyki, widzę, że, o, że logo można wybrać, czyli zmieniamy logo, nazwę. Mam nadzieję, że potem w tej wersji już pełnej będzie więcej tego wszystkiego. Myślę, że dodadzą tutaj więcej rzeczy. Dobra, taki mały piszonek? Nie, może o, bardziej coś takiego. No, to się bardziej z zoo kojarzy, tak myślę. Tak więc dzisiaj zagramy sobie w Planet Zoo, zbudujemy swoje zoo. Eee, o, tak sobie teraz czytam, że mogą nas odwiedzać inni gracze, słuchajcie. Czyli taka gra, rozgrywka online. Eee, ja gram teraz pierwszy raz, pierwszy raz w wersję z franczyzą. Wcześniej na live'ie mogliśmy rozegrać samouczek, więc jeśli wejdziecie teraz na kanał i sobie zobaczycie, to będziecie mogli zobaczyć, że tam rozgrywaliśmy taki scenariusz, który pokazywał nam, jak właściwie się gra w grę, co możemy tutaj robić, jak mniej więcej to wszystko wygląda. A teraz zaczniemy od zera. Będzie to pusta mapka, tak myślę. No i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Widzę, że tutaj dużo rzeczy jeszcze jest zablokowanych, ponieważ to jest jeszcze, jeszcze to jest beta teraz, czyli taka wersja mega testowa, ponieważ premiera gry jest dopiero w listopadzie. No i teraz na tydzień udostępnili ją tak, że można sobie pograć i zobaczyć, jak to mniej więcej będzie wyglądało. No jakby ktoś wcześniej nie wiedział, to e, to są ci sami twórcy, którzy stworzyli Planet Coaster. E, jest to gra z, chyba sprzed dwóch albo trzech lat. E, tam się buduje różne takie park rozrywki, e, różne takie karuzele i takie rzeczy. No i tam też jakieś kilka dodatków do, do tego wyszło, to się rozwijało. Potem wydali e, Jurassic World Evolution, bardzo dobra gra, też ją mam i, i dużo się w nią zagrywam. Do dzisiaj wychodzą do niej dodatki, cały czas jest rozwijana i myślę, że będzie rozwijana do końca e, jakby tej ery filmowej, bo teraz będzie film w, myślę, że w przyszłym roku albo w następnym. Jakoś tak, bo teraz był ten Fallen Kingdom, Upadłe Królestwo, no i będzie ta trzecia część te, jeszcze jakaś, więc na pewno będą rozwijać cały czas to. No i tam się buduje parkour jurajski i tak dalej i naprawdę są świetnie zrobione dinozaury, więc jakby trochę się nie dziwię, że oni tutaj... Dobra, czytam, czytam to sobie te rzeczy. Nie mogę czytać i mówić jednocześnie. No ale wracając, to jest nasza mapka. No i tak jak mówię, oni rozwijali to Jurassic World Evolution. No i jak to rozwinęli, to, to nic dziwnego, że poszli dalej i zrobili jak zwierzaki, tak? Więc tutaj jest Planet Zoo, można zbudować własne zoo. No i generalnie gra jest o tym, że, że budujemy swoje własne zoo, patrzymy, jak to wszystko mniej więcej wygląda, no jak, no i jak tam się to wszystko dzieje.
Dobra, co my tutaj mamy? Tu widzę, że coś e, możemy zbudować. Właśnie ja zawsze na początek mam e, trochę problemy z tą grą, e, z każdą grą, z którą no, zaczynam grać, to, to, że tak powiem. Tutaj na szczęście jest wersja polska, więc szybciej można się tak odnaleźć już intuicyjnie. Dobra, zbudujemy sobie najpierw drogę. To jest pierwsza rzecz, którą zawsze buduję, budując różne parki, czy to właśnie Planet Coaster, czy, czy Roller Coaster Tycoon. W, plan, w Zoo Tycoon też wcześniej budowałem, zawsze zaczynam od drogi i potem dopiero wszystko ustawiam. Więc zobaczymy, jak no to tutaj nam to pójdzie. Dobra, trochę w tę stronę. Tutaj o, jeszcze trochę. Tutaj trzeba teraz już trochę zawrócić, żeby takie koło z tego za chwilę zbudować, ale też trochę, trochę miejsca trzeba zostawić, bo to te wybiegi będziemy budować, nie? E, no i będziemy mieli te zwierzaki wszystkie, więc o, coś takiego, o, dobra. No ale to jest tylko pierwsze koło, nie? I więc jest, jest takie jeszcze, jeszcze małe. Trzeba zbudować, wydaje mi się, z tej drugiej części coś. O, tutaj. I taki kwadracik z tego zrobimy. No, nie jest to kwadrat, ale, ale jest blisko. I myślę, że wciąż to nie jest koniec, że jeszcze trzeba trochę dalej tutaj coś odbić. Są też trasy dla pracowników, z tego co się dowiedziałem. Są takie trasy dla, zwykłe dla wszystkich ludzi i trasy dla pracowników. Tam mogą tylko pracownicy chodzić, więc tutaj będzie o taka droga do tych wszystkich takich budynków pracowniczych, czyli właśnie taki budynek do odpoczynku, budynek dozorcy i takie rzeczy, bo one są potrzebne w zoo bardzo tutaj, więc o, to będzie taki zakącik. Połączymy to ze sobą. Git. Dobra, myślę, że to tutaj już mamy. Czego tu jeszcze brakuje? Ja bym... Dobra, barierki to nie będą. Dobra, co musimy zrobić? Budynek dozorcy, centrum handlowe, klinika weterynaryjna. Boże, aż mówię, nie ma, ja nie mogę mówić i czytać. I warsztat tam jeszcze był. Dobra. Mm, właśnie mówić, czytać i grać. Ja teraz robię trzy rzeczy naraz, słuchajcie. Jeszcze się pilnuję, żeby nie strzelać palcami, co przed chwilą zrobiłem i, i mogliście to usłyszeć, więc się pilnuję, żeby niczego tutaj takiego nie zrobić. Mm, dobra, tu mamy te wszystkie przedmioty, udogodnienia, wybiegi. Zobaczmy, zoo jest teraz otwarte, więc tą Azję w trawie sobie zamknijmy póki co. Po co nam ludzie mają tutaj chodzić? To nie jest potrzebne. Tutaj będą pojawiać się różne statystyki. Trochę zwiększymy może cenę biletu dla dorosłych. Dla dzieci może zostać to trzy, ale, ale dorosłych trochę więcej. No i tu widzimy, są różne, jakiś podatek gruntowy, coś tam, coś tam, goście, popularne zwierzęta, reputacja. Sporo tego jest. Widzę, że na reputację zoo to różne rzeczy tam się e, nam są potrzebne. Dobra, mamy potrzeby gości, e, jakieś tutaj ile przychodu nam coś, e, z czego tutaj przychodzi, jakieś o, tu wykresy jakieś będą. Dobra, zamykamy to, lecimy dalej.
Dobrze. Teren. Może trochę teren zmieńmy, bo wiecie, yy, no tak płasko to nie za ciekawie, więc o, trochę tutaj może więcej jakąś górkę. O, tu się robi tak, że przy tej drodze równo. No dobra, to niech tak zostanie. Tu trzeba trochę wyrównać to, żeby to nie było takie byle jakie. Ja, słuchajcie, z góry uprzedzam, że mistrzem budowania w tej grze póki co nie jestem. To jest mój, moje drugie podejście do tej gry. Pierwszym było właśnie samouczek, w którym nie robiło się za dużo terenów i tak dalej. W Planet Coaster grałem, ale bardzo dawno temu. Grałem właściwie na premierę trochę. Potem kupiłem jeden dodatek do tego i jeszcze tam trochę z nim pograłem. Ale niestety mm, dziwnie to zabrzmi, ale gra miała dla mnie za dużo opcji. Ja się tam zgubiłem totalnie, bo tutaj też jest ten edytor, potem wam go pokażę, że tutaj wiele rzeczy buduje się nie tak, że od razu się stawia z katalogu, tylko jakby kawałek po kawałku. I ja, mnie trochę to, to było dla mnie za dużo, bo ja chciałem jednak usiąść do gry, poklikać sobie, trochę się odmurzyć, że tak powiem. No i to puścić wodze tej kreatywności trochę też, ale w takim mniejszym trochę stopniu. No a, a ta gra jednak wymagała od nas tego, żeby trochę pomyśleć, żeby coś porobić. I tak jak mówię, ja nie uważam, że to jest coś złego, bo to jest naprawdę świetne narzędzie. Mnóstwo opcji tutaj dodano i naprawdę ludzie tworzą cuda. No ale ja mówię, ja jestem typem człowieka, który woli przejrzeć sobie tą galerię, że tak powiem, prac innych i coś pościągać od innych po prostu i, i ustawić w swoim parku, niż, niż samemu przy tym siedzieć. Bo może tego nie wiecie, więc teraz wam powiem, w Planet Coaster i tak samo tutaj w Planet Zoo jest taki katalog. Można sobie wejść, przeglądać sobie pracę innych, budynki, które stworzyli, różne takie właśnie elementy, rzeczy, więc to jest, to jest świetne narzędzie. No ludzie dużo możliwości też dają tam nam, tak, bo możemy sobie, o właśnie, dobra, teraz już się rozgadałem i tu cały czas buduję i teraz coś tu mi nie wychodzi, dobra. W tę stronę polecimy. Trzeba trochę wyminąć, bo tu będziemy mogli coś postawić. Taką rzeczkę z tego zrobimy. Tylko coś tak przyciskam mocniej, to jakoś mocniej leci, to jakoś nie wiem, o co chodzi jeszcze. Jeszcze do wyczucia to jest. Dobra, gitara. Tu do końca. Powiedzmy, że ta rzeka sobie tam dookoła leci, tak? Więc e, póki co robię tą rzekę właśnie po to, żeby tak odgrodzić e, tą pustą mapę, pustą część mapy od tego, gdzie, gdzie, gdzie jakby będziemy grać, tak? Bo trochę głupio jakby tak, gdybyśmy kierowali kamerę gdzieś tam do tyłu, a się okaże, że tam wielka pustka. Więc dobra, lecimy. Tu trzeba trochę jeszcze poprawić, bo nam się woda powylewa. Więc jeszcze takie pogłębienie. Mogłem w ogóle chyba wziąć większą głębokość już od początku, no ale nie wiedziałem tego. Dobra, e, trochę trzeba zmienić tutaj sposób automatycznie? Nie. E, takie dno tu trzeba porobić, nie? Nie może być trawa na dnie, więc dobra, zróbmy tak, żeby to było taki, taki grunt, e, taki trochę, wiecie, popękany piasek trochę. Dobra, lecimy tutaj, tutaj.
Szkoda, kurczę, że nie można tego menu tak właśnie teraz schować, żeby tak, żeby ono się schowało i żeby sobie dalej robić to samo, ale ze schowanym menu. Może jest sposób, może znacie, to dajcie znać w komentarzu, to chętnie się dowiem. Dobra, tutaj działamy, działamy. A wy co sądzicie o, o grze? E, taka, takiej, które, no wiecie, możecie sobie tutaj budować zoo i takie różne rzeczy. Lubicie w ogóle takie e, pogrywanie z takimi rzeczami, jak na przykład, nie wiem, budowanie parku swojego, e, budowanie jakiegoś, nie wiem, zoo właśnie, albo nie wiem, e, zarządzanie restauracją na przykład. Kiedyś sporo było takich gier, mnóstwo i ja przyznam szczerze, że ja osobiście się zagrywałem w nich. Było jakieś coś tam, restaurant management, coś takiego. Tam się budowało właśnie wszystko, co było potrzebne w restauracji. Ustawiało się, nie wiem, e, jakieś e, żarcie, coś tam. Ale kurde, przyznam wam szczerze, że pięknie to wygląda pod wodą. Się klika tutaj i wszystko wygląda naprawdę niesamowicie. Niesamowicie pod tą wodą. Tak światło nawet inaczej wygląda. Widzę, że ta woda to taka inteligentna trochę jest, bo o, jak tutaj się da za dużo, to to się wszystko przelewa wtedy. Teraz jeszcze okej, ale to o, tu już się jakby poziom całej tej wody podnosi. Więc tutaj dobra, to lepiej tak zostawmy jak jest. Chociaż kurczę, trzeba tak inaczej też to powymyśleć, żeby to trochę inaczej wyglądało, bo to jeszcze nie jest to. Dobra, tu mamy, ale jak dobra, jak zrobię, to, czyli trzeba to pogłębić, tak, bo o, tutaj powiększę. Tutaj, o, tutaj się nie da. Dobra, trzeba, o, czyli tej wody się nie da tak zrobić. Tutaj chyba o to chodzi, że potem podobno można robić wodospady. Więc może dlatego tak tutaj to zostaje wszystko, żeby jakoś ten wodospad stworzyć. Jeszcze nie wiem jak, ale obiecuję, że się dowiem. No to wiecie, początki naszego zoo, więc jeszcze, jeszcze nie będzie idealnie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. To będzie taka miniseria na sześć lub osiem odcinków. E, teraz tak z głowy wam nie powiem, bo nagrywając to i grając, no nie wiem ile zostało dni jeszcze, ale em, tak, sześć albo osiem odcinków. I one wszystkie będą z e, właśnie tej bety, no bo potem już beta się wyłącza, że tak powiem, i nie będzie możliwości już, już pogrania w to, więc nagram takie sześć odcinków albo osiem, zobaczymy ile tam dni będzie jeszcze e, ta beta. No i potem jeszcze jakieś w międzyczasie będę wrzucać jakieś wideo właśnie z budowaniem może czegoś, będę czegoś próbować, albo jakieś fajne rozwiązania znajdę, to na pewno z wami się pochwalę. O, już jest lepiej, już to lepiej nam wyszło, jakoś ta woda już wygląda. Dobra. No i właśnie widzicie, o to mi chodziło, że, że na tej wodzie się to wszystko kończy, bo tak inaczej to puste tutaj taki teren i, i co, i nic by tam dalej nie było, a tak się coś postawi. Zobaczmy, czy możemy zrobić tutaj sobie mostek.
Płaski teren nie, tunele, co tu jeszcze mają? Zakrzywione coś tam. To chyba nie. Dobra, wystarczy chyba po prostu przeciągnąć, bo nic nie było o mostach napisane, więc zobaczmy. O, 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 dobrze. Dobra, git. O, to trochę nas tu wykręca, czyli prosto nie idzie, co? O, bo nierówny teren, ścieżka niedostępna. No dobra, nie szkodzi, może być taka jak teraz jest, jest git. Czyli super, mosty też da się od razu budować, nie trzeba nic klikać więcej, więc o, tutaj jeszcze jeden postawmy. No i gitarka. Czy da się jakiś tunel zrobić? Na przykład przez... E, nie, nierówny teren. Dobra, czyli tunelów się nie da raczej robić, tylko tam zostawmy. Już nie kombinujmy. Nie, nie idzie. Dobra, to nie. Tutaj mostek, cyk. Zbudowany, gitara. Oj, powiem wam, że to nie będzie łatwe zadanie tutaj. Już tyle czasu minęło, a my dopiero tutaj zbudowaliśmy e, no w sumie drogę, zrobiliśmy tą rzekę. Ale wiecie, trzeba trochę popróbować, nie? To pierwszy odcinek pewnie będzie taki właśnie, że budujemy dużo rzeczy. Jeszcze nie otwieramy pewnie tego parku, zobaczymy jak nam to wyjdzie. Dobra, oś czasu tu nic nie ma. Zupedia. O, Zupedia, słuchajcie, super, super. Ja jestem za takimi rozwiązaniami. Pokazywałem to już na live'ie, pewnie jeszcze wiele razy wam tutaj to pokażę, więc, więc teraz nie będę o tym dużo gadać. Ale jest taka encyklopedia, w której są właśnie ciekawostki, są tam informacje o wszystkich tych zwierzętach, kto może ze sobą żyć, yy, nie wiem, kto tam się zjada, z kim. Yy, jakieś badania są też na temat tych zwierząt wszystkich i tam się wszystko zapisuje, więc super, zawsze taka ściąga o różnych, różnych zwierzętach. No i co, co jakby ważniejsze, te yy, informacje nie są tam zmyślone, więc to jest super. O, i no, no i zobaczcie, tak jak właśnie w Planet Coaster, tak jak i tutaj, możemy zbudować taki gotowy budynek, który jest przygotowany już przez twórców, albo właśnie przez ludzi. Ludzie też będą udostępniać coś, coś takiego. I można to zbudować gotowy budynek, taki, który jest całkiem gotowy. O, ale mi się to przeklikało. Dobra. Klinika, kwarantanna, warsztat, centrum, dobra. Więc wróćmy, tak, wróćmy do mojej myśli. Można zbudować gotowy budynek, który teraz tutaj będę stawiać, ale można też zbudować taką bryłę. W tym menu tam na dole możecie zobaczyć, że są właśnie różne takie bryły i te bryły można w dowolny sposób sobie obudować jakby elementami, takimi klockami, które są dostępne w grze. Więc nie trzeba tego. W sumie to jest to, co teraz robię, to jest pójść na, na łatwiznę, tak? Że sobie tutaj już gotowy budynek stawiam i cyk, ale jakby w tym budynku, w środku, pod tą całą obudową jest ta bryła. I tak samo jest właśnie ze sklepami, ze wszystkimi takimi rzeczami i jakby budynkami, takimi funkcyjnymi, że tak powiem. One wszystkie tak samo działają, czyli może, można, wiecie, sobie zbudować na przykład puste to miejsce, obudować je skałą i stwierdzić, że to jest jakiś sklepik w skale na przykład. Naprawdę mnóstwo rzeczy tutaj można zrobić. No ale tak jak ja powiedziałem, nie jestem ekspertem w budowaniu tych takich elementów. Jeszcze muszę się, się tego trochę poduczyć. No i nie jestem pewien, czy to działa tutaj już w tej wersji. Ale to jeszcze dopracujemy, sprawdzimy.
Dobra, bo zobaczcie, jest tam ten budynek. E, dobra, najpierw kwarantanna, to jest, to jest. E, chyba przyjdzie centrum badawcze teraz. No, tak jakoś mniej więcej równo, żeby to wszystko takie było w takim okręgu, wiecie, że sobie podchodzą tutaj i wszystko załatwiają. No i słuchajcie, można zbudować ten budynek socjalny taki gotowy, który jest. On tu sobie by był, ale można też zbudować samą tą, o tutaj to jest staff room small. O, czy jeszcze nie przetłumaczyli. To jest na pewno to? Fontanna, tak, chyba nie ma niczego dozorcy. Nie, nie ma niczego innego. Dobra, czyli mówię, to można albo to, albo to na przykład. No i mówię, to musielibyśmy sobie obudować. Zobaczmy, czy ten, czy ta opcja już działa budowania. Cyk. No i mamy, jest, ta, jest to sobie tutaj wszystko pięknie. Teraz można wejść w edycję tego, więc jakby tego budynku nie można edytować, bo tam się wszystkie animacje dzieją w środku i dookoła, ale można na przykład zmienić kolory. Kolor tutaj, o, zobaczymy gdzie się zmienił, bo to, o, zobaczymy gdzie się zmieni i kolor drzwi, zobaczymy, które się zmienią. Dobra, czyli to jest, to był kolor ten czerwony, tak, o, tak, to jest ten, dobra. Czyli to jest ten czerwony kolor, to jest niebieski kolor, a to jest żółty kolor, czyli te, te kolory odpowiadają za e, poszczególne elementy. No jak sobie teraz edytujemy to wszystko, tylko gdzie to jest tutaj? Tutaj nie? O, jakieś premie można później ludziom dawać. Tutaj klikać sobie różne rzeczy. Pewnie będziemy na tym zyskiwać jakoś, tak myślę. Dobra, myślę, że gitara. Przesuń. Nie, tutaj tego nie ma. O, trafiliśmy. Budownictwo. No i słuchajcie, tu są te wszystkie elementy. One najróżniejsze, przysięgam, no zobaczcie, tu jest ich mnóstwo. I myślę, że, że w pełnej wersji będzie tego jeszcze więcej, bo to jest naprawdę ułamek wszystkiego. Ale widzę, że tutaj mi się na płasko niektóre rzeczy pokazują, a tak nie było kiedyś. Dobra. No, mnóstwo. I słuchajcie, skróciłem to troszkę, <laughs> bo się nie udało. E, cała ta opcja e, jakby nie działała mi. Nie wiem, jak to opisać, ale wszystkie elementy, które wyciągałem, one były albo do góry nogami poodwracane, coś tam było. No i próbowałem to jakoś edytować, coś z tym zrobić, ale e, nie. To by zajęło za dużo czasu tutaj na ekranie, więc uznałem, że, że nie będę tego dalej budować. Wytnę to po prostu i działamy tutaj dalej. Mm, więc myślę, że, myślę, że jeszcze jakieś wideo z budowaniem w międzyczasie wstawię. Tutaj mamy rynek zwierząt. Rynek zwierząt e, polega na tym, że mm, sprawdźmy tutaj gatunki. Coś poklikałem. Więc e, rynek zwierząt polega na tym, że możemy kupować różne zwierzaki do naszego zoo. I tutaj może ceną, o, cena. Cena jest w e, takich tutaj dolarach. Nie wiem, czy oni się jakoś nazwali te dolary, tak, tak jak, jak, jakąś swoją, nie wiem, walutą, ale chyba nie. Więc mamy e, za dolary, sto trzy dolary kosztuje. Widzę, że jakiś gen rozmiaru, długowieczności, płodności, odporności. Dobra, dalej. O, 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 czyli to się zmienia, każdy ma trochę inaczej.
No dobrze, o, można jakieś tutaj potomstwo zobaczyć, jak co będzie wyglądać, z kim się lepiej y, będzie działało, że tak powiem. Kurczę. Ale to potem, zobaczymy to potem, o co chodzi. Póki co i tak nikogo nie mamy, żeby tutaj powybierać. Dobrze, segregujemy ceną. Ja mu tych pawiów tutaj zaczął, co? Co oni tutaj mają? Nie jest jakiś super, ale jest trochę tańszy. Dobra, mamy go kupionego. Czyli mamy już jedną e, samiczkę. No i teraz facet by się przydał, ale on widzę, że jest do adoptowania za pięć tych takich zielonych zwierzę nie jest dostępne do adopcji. Ale o co tu chodzi? A, zaczynam rozumieć. Zobaczcie, tutaj jest nick e, jakiejś osoby, jakiegoś gracza. Czy już zaczynam to kumać. To zielone to było e, związane z kupowaniem różnych e, zwierząt od innych osób. Czyli to jest taka waluta do kupowania e, zwierząt po prostu tak sobie od innych osób. Zobaczymy, o co tam chodzi. Póki co zbudujmy wybieg. Trochę znowu teraz przyciąłem, żeby was tutaj nie zanudza, nie zanudzać, tak? Dobra, e, lecimy tutaj. Jak widać, e, całość będzie miała dwa metry wysokości. Nie wiem, czy oglądaliście live'a, jeśli nie, to zachęcam. Jest wciąż jakby dostępny do oglądania na kanale. Możecie sobie przeklikać i pooglądać. Tam budowaliśmy wybieg dla tygrysów i ten płot można potem złapać. Coś mi tutaj nie idzie, kurde. O co tu chodzi? A, muszę tak, dobra. Tam można ten jakby cały ten płot złapać. Znowu mi coś nie idzie, słuchajcie. Dobra. Trzeba ostrożnie wszystko robić, bo tutaj auto takie uzupełnianie jest. Po prostu usuńmy to. Dobra, jeszcze raz. Tu. Tutaj. I cyk. Idealnie, pięknie. No więc wracając, już chyba trzeci raz tą myśl chcę wam powiedzieć. Płot można łapać i go dowolnie jakby podnosić o wiele metrów do góry, więc to jest super. Póki co sobie zaznaczymy tutaj tę część i zmienimy ją sobie na, na łańcuch. Proszę bardzo. Mamy tu łańcuch, żeby lepiej było widać, no bo przecież to jest zoo, więc trzeba pamiętać o tym. Cyk, o, cyk, dobra. E, trzeba pamiętać o tym, że jednak goście zoo muszą widzieć te zwierzęta, tak, żeby chcieli nam płacić za to, e, zostawiać też datki na te zwierzęta, mm, więc no jakby musimy pamiętać o tym, że, że te zwierzęta muszą być widoczne. Więc dobra, tutaj myślę, że te e, trzy ścianki wystarczą, tą jedną zostawmy do takiej no prywatności, tak, no nie, nie muszą być widoczne ze wszystkich czterech stron. Dobra, przyroda, na razie nie robimy przyrody żadnej. Działamy, działamy. Brama wybiegu, tak, brama wybiegu jest ważna, bo to jeszcze, o, jeszcze takie coś jest, co tu chodzi? Dobra, ale tutaj nie będziemy dawać. Brama wybiegu polega na tym, że to jest taka brama dla obsługi, bo ktoś tam musi przecież wejść do tych zwierząt, e, nakarmić je na przykład, albo no, no nie wiem, e, posprzątać kubki, e, dolać wody, naprawić coś, więc e, to jest potrzebne, żeby ci wszyscy pracownicy mogli tam sobie wchodzić zawsze.
Dobrze, przyroda. Co my tu mamy? No i tak jak mówiłem, to jest taki typ gry, gdzie wszystkie elementy, które znajdą się... Coś mi się tu zepsuło, słuchajcie, wszystko leży. Co, czy może potem się... O, nie, z tym jest w porządku. Dobra. E, tak jak mówię, mówiłem, to jest taki typ gry, gdzie to wszystkie te, te elementy trzeba samemu tak porozkładać. Czyli o, postawimy sobie na przykład jakieś tutaj, nie wiem, drzewo powiedzmy, chociaż nie, tropiki tutaj nie będą. No ale byśmy chcieli sobie coś pod-, postawić, to musimy tutaj postawić. Tak samo jest na przykład z prądem tutaj, z wodą. I jak widzicie, o, jeden tam budynek i ta kratka nie są podłączone do prądu, więc trzeba to tak rozwiązać, żeby było podłączone do prądu. No ale prawda jest taka, że mamy trochę kasę ograniczoną, więc łatwiej będzie, e, gdzie to jest? Przesuń. Łatwiej będzie przesunąć po prostu e, w tę stronę, żeby ten prąd był tutaj po prostu. O, widzicie, już jest. Niż budować tamto do zasilania, tak? Bo zbudujemy tamto, chociaż w sumie i tak chyba trzeba zbudować, żeby ten wybieg miał. Dobra, zbudujmy. No ale jakby clue mojego jakby wywodu <laughs> polegało na tym, że no po co płacić za ten transformator na, ten, na samym początku, tak jak mamy mało kasy, lepiej zaoszczędzić. No ale tutaj musimy, musieliśmy tak go dać, bo mamy jakby rozległe zoo. No ale myślę, że, że gdybym teraz miał zaczynać jeszcze raz, gdybym to wiedział już, to e, zrobiłbym może mniejsze zoo trochę, żeby wszystko było w tym polu i jakby od samego początku, żeby ten prąd był, było to zasilanie blisko wszędzie. Mniej kasy byśmy wydali po prostu. Mamy teraz dziewiętnaście tysięcy, jeśli dobrze rozumiem. Projekty, o właśnie w projektach są te wszystkie takie rzeczy, które można pobrać od ludzi. No i dobrze, myślę, że na tym skończymy nasz pierwszy odcinek z Planet Zoo. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji i zapraszam Was do kolejnego odcinka, gdzie zobaczymy, jak właśnie wprowadzamy te pawie do naszego wybiegu i zobaczymy, jak to nasze zoo będzie w końcu działać, więc zapraszam Was serdecznie do następnego odcinka. No i cześć! Do zobaczenia!